Witam bardzo serdecznie w kolejnej recenzji. Dzisiaj mam do zrecenzowania gwizdek z kompasem i mm, kilkoma innymi y, gadżetami. Ym, dostałem go od firmy Hobbyhouse, y, tak więc y, no, zaprezentuję Wam go. Y, jest on y, y, takiego wyglądu, tutaj jak możecie zobaczyć w bocznej kamerze. Wymiary będziecie mieli podane na końcu filmu. Gwizdek składa się z trzech części. Jest to część ta, która gwiżdże. Druga część jest to część z lupą. I trzecia część jest to część z kompasem, termometrem, latarką oraz pojemniczkiem, w którym przechowuję sobie zapałki. Zacznijmy może od tej podstawowej części, czyli od gwizdka. Gwizdek jest dość dobrze wykonany. Jest przy nim przywiązana linka, przez co ułatwia to przenoszenie. Ja do linki sobie przypiąłem S-Binera, przez co mam szybki do niego dostęp i mogę go użyć. Dobrze, gwizdek jest dość głośny. Jest to gwizdek bezkulkowy, przez co no nie musimy się martwić, że zgubimy jakąś część. Tutaj także znajduje się lusterko. Możemy nim nadawać sygnały lub w ostateczności się w nim przejrzeć. To w zasadzie tyle z tej części. Jeszcze warto napomnieć, że gwizdek był spięty na końcu tej linki takim zatrzaskiem, który bardzo szybko się wyrobił i po prostu nie nadaje się. Drugim elementem jest lupa. Cóż tu dużo mówić o lupie. Lupa nadaje się do czytania mapy na sto procent.
Trzecim elementem jest element z trzema funkcjami. Są to funkcje takie jak kompas, termometr oraz latarka z jednym L E D-em. Oraz tutaj także znajduje się pojemniczek, dzięki któremu możemy w bardzo prosty sposób przechowywać przycięte do tego rozmiaru zapałki. Kompas wskazuje północ. No w zasadzie troszeczkę się myli, ale myli się zawsze, czyli jeśli wiemy, gdzie jest północ, to mamy w zasadzie dobry kompas. On myli się zawsze o jakieś dwadzieścia pięć stopni. Termometr, jak widzicie, w tym momencie wskazuje trzydzieści stopni. Żadne skarby nie jest teraz tyle, nawet w słońcu. Tak więc troszeczkę się myli. Trzeba sobie odjąć zawsze trzy stopnie Celsjusza. Latarka. Latarka jest dość mocna jak na jeden L E D. Na pewno wystarczy do czytania mapy, do oświetlenia sobie drzwi, gdy otwieramy je kluczem w nocy. To w zasadzie tyle, co mogę powiedzieć o tym produkcie. W zasadzie nie ma co dużego opisywać, po prostu produkt jak produkt, jego się nie da zepsuć. Tak więc mam nadzieję, że Wam się recenzja krótka, bo krótka, ale podobała. Zapraszam Was na inne moje filmy. Do zobaczenia, cześć.